Witamy Państwa w Paydayu po raz chyba nie wiem który. Ze mną jest oczywiście Rafcio.
Siema.
Bez Macieja, także gramy po prostu misję o nazwie Ucieczka z Hostona. Znaczy, Ucieczka Hostona. Nie wiem, czemu ja tam widziałem z.
Aha.
Nieważne. Poziom trudny, długość kontraktu 2 dni, ci podejrzewam, że będzie ucieczka. <clears throat> Prawda?
No.
No i możesz zaczynać.
Dobra.
Ja gotów.
Ja gotowy.
A tu będzie bomba, uwaga.
Ale za głośno mam.
Ojej, ten alarm nasz nieprzyjemny, teraz będę musiał ściszyć.
Bo za głośno, nie?
Eskortuj, aha, trzeba go eskortować. Wstawaj. No idź. Czemu nie idzie? Stoi w miejscu. A, on sobie poszedł.
Aha. Aha. No to już chyba wiadomo.
My tego nie robiliśmy przypadkiem na odcinku?
Robiliśmy.
No nic, misja się powtórzy.
Ale to nic. Zawsze coś, nie?
Chyba ta. O kurde. Oni są ciężcy coś. Kurde, nic nie widzę. Dobra, dzięki bot. Przydałoby się gdzieś skampić po prostu, bo
Oho, ho, ho.
zapomniałem sterowania w tej grze w ogóle. Ale wziąłem ciężką zbroję, to czemu to tak mi łatwo zabije?
Nie wiem właśnie.
Który to? Ten z tarczą. No kurde, gamoniu. Nie mogę nic zrobić. Ciekawe, czy wskoczę mu na samochód.
A tego nie wiem. Możliwe, że tak.
Nie. A z tego czerwonego jakbym skoczył?
To już tak.
Nie, też nie. Ojeju. Ja pamiętam.
Trzeba będzie chyba...
No, trzeba będzie tu wejść pewnie.
Nie wiem, czy tutaj trzeba kartą. Ale spróbuję. A, no. Po prostu otworzyć.
Dziwne są te misje tutaj naprawdę.
No.
To jest cywil.
Aha. Używasz wytrychu.
Otwieram. I co?
Coś chyba... A, znajdź ten kontener parkingu.
O, tutaj coś otwieram.
Prywatne, coś prywatne jest.
No, otwieraj.
A, jest.
Jest.
Dobra. Robisz?
No, robię, robię.
30 sekund. Sukces. Aha, opuść blokadę. I jeszcze trzeba jemu dać sygnał.
Co on nie widzi?
No jak widać, nie widzi. Chcesz to zrobić, czy ja mam zrobić?
No, mogę zrobić.
Dobra. To ja będę tutaj strzelał. Otwórz bramę.
No skąd bilet? Ty masz bilet chyba.
A. Musimy tutaj być, żeby ucieknąć.
Eskortuj. A gdzie on jest? A, idzie tu.
A gdzie on jest?
Idzie, przez ścianę go widać.
Aha. A gdzie jest drugi bot?
No idzie.
Tu jest tutaj, no tu. A, tam jeszcze idzie. Trzeba chyba jemu pomóc, bo tak to będzie długo.
On już tu jest.
A. Czemu masz tak mało życia?
To.
No ty.
No bo osłaniam cię.
Kurde, nie można wchodzić.
Zamknij się.
Mamy osłaniać.
No wiem, i trzeba będzie chyba chodzić, bo wyłączają prąd.
No, tylko właśnie gdzie?
Nie wiem, staram się właśnie...
Bo tutaj nie ma. A było tutaj, bo pamiętam.
No tak, ale tu wszystko losowo się pojawia, nie?
No tak.
Tu jest chyba 5 albo 7 spotów takich.
Jak?
Wymaga karty do sejfu. O, ciekawe.
Użyj karty do zaginięcia sejfu. Aha.
Ale gdzie jest karta do sejfu, bo nie ogarniam.
Właśnie nie wiem. Właśnie też tak się zastanawiam. Ale nie wiem. Teraz powiedz mi, gdzie oni to wyłączą prąd?
Nie wiem, gdzieś chyba na głównym holu. Znalazłem buga.
Jakiego?
A nie, dobra, naprawili.
Jakiego buga?
Myślałem, że tu szyby nie było przez chwilę. Karty dostępu.
Znalazłeś buga?
No bo mogą strzelać przez szybę. Nie wybijając jej, wiesz, o co chodzi.
Ha.
O kurde.
A tutaj co to jest? Ta akcja wymaga karty dostępu.
To...
Jezu, jeszcze...
Dobra, jestem obok.
Ty idziesz czy ja mam iść?
No ja idę, ale nie wiem, czy nie będę potrzebować pomocy.
No to idę.
Dobra, uleczyłem się w miarę szybko.
Dobra, ale idę, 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 idę.
Jak my tu mamy wejść? A tu.
Gdzieś tam jest... No tutaj. I musisz zatwierdzić.
No. O kurde, ile ich tam jest.
Dobra, to ja mogę być przy tym, nie? Jeśli chcesz, mogę być tutaj, nie? O tu.
Znaczy i tak trzeba pilnować.
No. Dobra. Dobra, to ja już zrobię.
To wcale nie byłem ja.
Aha. <laughs>
O, znalazłem paczkę.
Aha.
Jeszcze są trzy na mapie, ale gdzie to nie wiem.
Ile tu jest?
Czego?
No tych policji.
No, dużo.
Jeszcze odwrócili zasilanie.
Gdzie to zasilanie jest?
Tu właśnie. O tu, wyłączyli, o tu.
Ale naprawiłeś.
No.
Okej.
Ale nawet była animacja, że wyłączają.
No to tak, bo już mówiłem, że kiedyś było.
No. Dostać się do archiwum. To kto idzie tam?
No możemy iść raz. Tylko muszę przeładować.
Dobra.
Chyba ja się tu osłaniam.
Okej. Dobra. Ile? Serio?
Ile?
50 sekund.
No malutko. Ole ich tu jest.
Ile?
O, cała banda. Ole laga dostałem przez nich.
Serio?
No, zrespili się tak wszyscy nagle obok siebie.
Ja.
No znowu to samo.
No, trzeba naprawiać.
Tak nie wiem, mi chodzi, że się zrespili tak znowu dziko.
Aha.
60 sekund i trzeba było jeszcze naprawić?
No.
Serio? O, wypadł stąd. Idę po amunicję.
Dobra.
Dzięki, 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 dzięki.
Kurde, no podniosłem se ten. O, chodź. Co?
Trzeba przeszukać.
No to chyba faktycznie jedna misja będzie, no.
No.
Chociaż nie wiem, jak się uda tak do 30 minut, no to możemy jeszcze jedną spróbować, ale raczej się nie uda, bo już mam dużo nagrywania raczej.
No.
Ile masz minut?
25.
No, u mnie też. No jaja sobie robicie.
Ja.
Gdzie jeszcze? Tutaj ty, dobra, to ja idę tam. Tu nie, tu nie.
No, dobra, jest.
Wyjdziemy stąd w ogóle?
Znaczy, ja już wychodzę.
Dobra, wychodzę za tobą. Ja pierdzielę, ale ich tu się porobiło.
No.
Aż lagi czasami dostaję przez nich.
Serio?
No. Ale spadki FPS-ów, ja pierdzielę.
Ja. Ciekawe czemu.
Bo za dużo ich jest.
A.
Dobra, ja się schowam tutaj, gdzie ja miałem tę kryjówkę.
Okej. Życie trochę straciłem.
No, ale ty masz jakiś dobry pancerz.
No. Jest 78 sekund.
Ja.
No.
Twórcy Paydaya powinni coś zmienić, naprawdę. Więcej misji jakichś.
No. A potem słyszałem, że w trójce już są jeszcze nowe misje.
No tak, ale one się powtarzają, nie?
Znaczy, powiem ci tak, niektóre powtarza, a niektóre są nowe.
Ale wiesz, o co mi chodzi. I tak będą się powtarzać później, jak już będziesz, powiedzmy, za pierwszym razem przejdziesz, tak?
No.
To potem i tak będziesz miał jakąś szansę, że wylosujesz tą samą misję, którą już robiłeś.
No. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Szczęśliwego nowego roku!
<laughs> Czemu mówisz szczęśliwego nowego roku?
Bo odliczałeś, to tak sobie skojarzyło.
Aha.
Chcesz policjanta zaaresztować?
<laughs> Serio? <laughs>
No, możesz tu go zaaresztować.
Nie mogę.
Nie masz tych?
Znaczy mam, ale jakby już miał sznurek.
Aha. Ja go nie skuwałem.
A, bo... A to możesz?
Nie, ja go nie skuwałem. Aha, chyba że ja wziąłem od niego kajdanki.
A wziąłeś?
Nie, nie wziąłem. Sam się zaaresztował w sumie. Ale nie mogę go przenieść.
Aha.
Oj, zabiłem go.
Aha, okej. I za koniec.
No i teraz musimy jeszcze uciec pewnie.
No. Wiesz co ja niosę?
No, serio.
No. Biegać nie...
Ale mało życia mam.
No. Chcesz apteczkę?
No jak masz, to mógłbyś mi dać.
Czekaj, bo...
Czemu wyrzuciłeś?
No bo nie mogę wtedy, wiesz.
A, no ja też tak miałem.
Chcesz otworzyć? Czy ja?
No, otwieram. No dobrze, że to króciutko chociaż. A nie po 200 albo 300.
No. <laughs>
Ale tu można się skampić. No i nie zadaję obrażeń. No czemu to się psuje?
Nie wiem. Może był przegrzany.
No może. O, już.
Ja skakać nie mogę. Znaczy mogę, ale nie mogę tak wysoko.
O, to tutaj.
O, ucieczka. Dobra, dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka Paydaya kolejnej części. To był oczywiście Rafcio.
Siema.
Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, trzymajcie się na razie, cześć i do następnego odcinka. Pa.
No papa.